Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj kolejny psalm, psalm 19, który chyba zna wielu z nas w kontekście tej pierwszej części. Ja często, kiedy uczę o objawieniu ogólnym, no to właśnie odwołuję się do psalmu 19, bo właśnie początek tego psalmu w wyraźny sposób wskazuje na objawienie Boże przez jego dzieła, co się w teologii systematycznej nazywa objawieniem ogólnym, czyli właśnie tym objawieniem, które dociera najpowszechniej, można powiedzieć, przez stworzenie do stworzenia. Nie jest to co prawda objawienie dotyczące drogi zbawienia, ale jest to objawienie, jak apostoł Paweł mówi w liście do Rzymian, jego wiekuistej istoty i bóstwa, czy mocy i bóstwa, pewnej transcendencji Bożej, pewnego, można powiedzieć, no dzisiejszym językiem inteligentnego projektu, tego, że świat nie zawdzięcza swojego istnienia sam sobie, ale że jest pewnym, wynika z pewnego zamysłu, mówi o chwale swojego Twórcy. Ale to nie koniec. I chciałbym właśnie dzisiaj jakby pokazać, że ten psalm, on zaczyna od tego uwielbienia Bożego stworzenia, ale ma jeszcze dwie części i myślę, że są to takie ciekawe części. Mogą też być dla nas pomocne i nas skłonić do podobnej takiej, powiedzmy, wędrówki ducha, tak to bym nazwał. Niebiosa opowiadają chwałę Boga, a firmament głosi dzieło rąk Jego, dzień dniowi przekazuje wieść, zwróćcie uwagę, że to działa, a noc nocy podaje wiadomość, działa. Nie jest to mowa, nie są to słowa, okej, nie słychać ich głosu, okej, a jednak po całej ziemi rozbrzmiewa ich dźwięk i do krańców świata dochodzą ich słowa. Czyli faktycznie to objawienie jest skuteczne, dociera. Tam na nich słońcu postawił namiot, a ono jak oblubieniec wychodzi ze swej komnaty, raduje się jak bohater biegnąc swoją drogą. To też jest, myślę, ciekawy obraz, taki dosyć fajny, jak się patrzy na słońce. No, widzę to jakoś trochę, podoba mi się to, że ono biegnie. Jak oblubieniec wychodzi ze swojej komnaty, jest piękne, jest w takie, wiecie, naprawdę budzi szacunek. Raduje się jak bohater biegnąc swoją drogą. Widać, że jest tym majestat, ale jest tym też pewien porządek, pewna harmonia. To wszystko, no właśnie, to wszystko uwielbia Stwórcę, w skrócie. Z jednego krańca niebios wychodzi i biegnie do drugiego krańca i nic się nie ukryje przed jego żarem. No i to jest pierwsza część. Pierwsza właśnie część, która mówi o wielkości Bożego stworzenia i Twórcy tego stworzenia. I dochodzimy do drugiej części. Druga część, zwróćcie uwagę, że tu jest pewna ciągłość, to znaczy on jakby widzi tą chwałę w stworzeniu i teraz przechodzi do drugiej części. Prawo Pana jest doskonałe, pokrzepia duszę, świadectwo Pana jest wierne, uczy prostaczka mądrości. Rozkazy Pana są słuszne, rozweselają serce, przykazanie Pana jest jasne, oświeca oczy. Bojaźń Pana jest czysta, ostoi się na zawsze. Wyroki Pana są prawdziwe, a zarazem sprawiedliwe.
Są bardziej pożądane niż złoto, nawet najszczersze i słodsze niż miód, nawet najwyborniejszy. Czyli z tej chwały Boga jako Stwórcy przechodzimy do chwały Boga, który objawia się w swoim słowie, objawia się w swoim prawie, objawia się w radzie, jaką ma dla swojego ludu. Generalnie Dawid mówi, że cieszy się, strasznie się cieszy z tego. Cieszy się z tego, że może poczytać, cieszy się z tego, że popatrzcie, jakie fajne rzeczy. Znaczy najpierw chwali jakość, że bojaźń Pana jest czysta, to stoi się na zawsze, wyroki Pana są sprawiedliwe, są bardziej pożądane niż złoto, nawet najszczersze, słodsze niż miód, czyli popatrzcie, to już pewne emocje się pojawiają, że on się cieszy z tego, kiedy czyta, kiedy się karmi tym duchowo. Zresztą wcześniej mówi o tym, że rozweselają serce i oświeca oczy. Czyli jakby daje, można powiedzieć, daje nadzieję, daje zapał, ale daje też radość w serce. Ja myślę sobie, że to jest takie działanie łaski, które wiele z dzieci Bożych zna. Tak? Kiedy czują, że Bóg przemawia do nich, kiedy czujemy, że Bóg do nas przemawia, kiedy czytamy Słowo, kiedy się modlimy, kiedy Duch Święty gdzieś zaczyna coś robić, działać w naszym sercu, to po prostu się czujemy się obdarzeni zaszczytem, wyróżnieni, czujemy się zmieniani przez Boga. A więc chwała stworzenia, chwała Bożego prawa, chwała Bożego Słowa i część osobista. U 12 wersetu. Również Twój sługa oświecił się nimi. Wielka jest nagroda dla tych, którzy ich strzegą. Uchybienia, któż znać może, ukryte błędy odpuść mi. Także od zuchwałych ustrzeż sługę Twego, aby nie panowali nade mną. Wtedy będę doskonały i wolny od wszelkiego grzechu. Niech znajdą upodobania słowa ust moich i myśli serca mego u Ciebie, Panie, opoko moja i odkupicielu mój. Czyli zwróćcie uwagę, że ciekawe jest to, kiedy on jakby wchodzi w taką przestrzeń osobistą, to tu widać, że te myśli mu biegną w różne strony, ale wszystkie są takie bardzo, bym powiedział, pokorne. To jest coś bardzo szczególnego. Z jednej strony mówi, ja też zaświadczam o tym. To jest moje doświadczenie. Ja wiem, że tak jest. Również Twój sługa się z nimi oświecił. Ja się cieszę z tego, że mogę być świadectwem tego właśnie, tych zasad, o których wcześniej powiedziałem. Wielka jest nagroda dla tych, którzy ich strzegą. To jest znowu taka bardzo ogólna zasada, ale zasada, myślę, którą gdzieś tam znowu weryfikuje życie, tak? Już nie wchodząc w przestrzeń wieczną, bo myślę, że on bardziej ciągle w Starym Testamencie skupia się na doczesności. Ale potem pojawia się jego świadomość grzechu. Uchybienia, któż znać może, ukryte błędy odpuść mi. On wie, że tu nie ma co wymyślać. Musi przyjść, musi przeprosić, ukorzyć się przed Bogiem. Nic więcej nie pozostaje.
A potem prośba, prośba o pomoc, prośba o to, żeby Bóg był po jego stronie. Boże, wspaniały, potężny, chwalebny, proszę, bądź łaskawy dla mnie. Ustrzeż od zuchwałych sługę swego, aby nade mną nie panowali. Od zuchwałych, od zarozumiałych, od egoistycznych. Myślę, że to jest taka modlitwa, do której każdy z nas się może dołączyć. Wtedy będę doskonały i wolny od wszelkiego grzechu. Nie wiem, co go tam uwierało w tym momencie, ale coś go uwierało. Może czuł się przymuszony do czegoś. Może wiedział, że robi źle, a myślę, że jak spoglądamy na życie Dawida, to były takie sytuacje, że słusznie wiedział, że robi źle. I na koniec taka modlitwa, modlitwa o to: Panie, dostrój mnie do siebie, zharmonizuj mnie z Tobą, zharmonizuj mnie z Twoją wielką potęgą, majestatem, dobrocią, sprawiedliwością, łaską. Proszę, daj mojemu sercu być takim, które Tobie się podoba. Niech znajdą upodobania słowa ust moich i myśli serca mego u Ciebie. Panie, opoko moja i mój Odkupicielu. Myślę, że piękna taka wędrówka duchowa, kiedy patrzymy na stworzenie, kiedy patrzymy na piękno stworzenia, kiedy patrzymy na doświadczenie łaski w zetknięciu z Bożym Słowem, kiedy wyznajemy grzechy, a jednocześnie wyznajemy to, że Bóg jest wierny, że doświadczamy tej łaski i ostatecznie prosimy o to, żeby Bóg po prostu dalej nas strzegł. Że my chcemy się poddać, ale znamy swoją słabość, znamy swoją byle jakość. Prosimy: Boże, bierz, kształtuj, używaj dla swojej chwały, niech to Tobie przynosi chwałę. Ja chcę się poddawać. Jesteś dobry, jesteś sprawiedliwy, jesteś wielki. Prowadź, prowadź i niech moje życie Tobie się podoba. Niech tak będzie, niech tak będzie, niech nas prowadzi Duch Boży właśnie w takiej wędrówce, takiego rozmyślania i takiego namysłu nad samym sobą, nad światem, nad Bogiem. Niech tak się dzieje w naszym życiu. Panie, dziękujemy Ci za Twój psalm, psalm 19, za to, Panie, że on jest takim dobrym psalmem. Psalmem, który uczy nas, jak prowadzić swoje serce w uwielbieniu, jak przechodzić właśnie w rozmyślaniu z jednego tematu na drugi i Boże, daj nam właśnie taką dobrą przemianę, daj nam w taki sposób spoglądać na Ciebie. Niech Tobie będzie chwała w naszym życiu, zachowuj nas od zła, wybacz nam nasze grzechy i daj nam żyć dla Ciebie. O to Cię, Panie, prosimy. Polecam wspieranie mojej służby z Bogiem i do zobaczenia.